Siemaneczko, bardzo serdecznie z tej strony Bartek, a dzisiaj jest ze mną mój brat. Jakieś siema.
Siema.
Nie mlaskaj, no. Subskrybujcie kanał, zostawcie tam na dole, żeby czerwony przycisk zamienił się w szary. A dzisiaj yy, robimy kto dłużej wytrzyma w tak zwanym namiocie, czy domku, nie wiem jak tam się mówi. No. Zasady zaraz, więc zapraszam we filmie. Yy, młody.
Co?
No, witam we filmie.
A
Yy, dzisiaj robimy kto dłużej to wytrzyma. Jest brat. No. Yy, wyjaśniam wam wszystkie, wszystkie zasady. Znaczy no, szybko zasady. Yy, pierwsza zasada.
No to co?
Mamy dwa wyjścia.
Ro.
Plus jedno koło ratunkowe.
Ja, ja dookoła.
Druga sprawa, kręcimy co yy, ileś tam, kręcimy koło fortuny. No i kręcimy i z utrudnieniami i z pomocą, czyli może być na przykład dodatkowe koło ratunkowe czy coś. A no co miałem mówić jeszcze? Zaraz się odezwę.
A musimy jeszcze te.
Przed rozpoczęciem filmu mogliśmy jakby przygotować sobie rzeczy, tego już nie nagrywałem. Yy, ja sobie przygotowałem tu, kurwa, nie wiem czy będzie widać. O, przeduszkę. Jest tam gdzieś podpięta. Przygotowaliśmy jabłka. Mama nam na przykład przyszykowała. Oczywiście
I, i jeszcze kontynuuj.
<laughs> oczywiście mogliśmy przyszykować sobie poduszki i tak dalej. Każdy z nas sobie przygotował. Jesteśmy w trójkę tu. Ja, mój brat i moja siostra. Po co mi tutaj jeszcze? A, o. No, tam są jabłka gdzieś w półce. O, poczekajcie. Nie wiem, nie wiem, czy będziecie widzieć. Odsłonimy trochę. O, widzieliście. Jest dobrze. No, więc yy, teraz macie screenshota, jak wyglądają ten. Nie będziemy nagrywać jakby ten. Nagram ekran. Będziecie mieli takie przerywki. Jak powiem, że kręcimy kołem, będziecie mieli przerywkę znowu z, yy, nagrywanie z ekranu, bo jak już mówiłem, nagrywam z telefonem, nie nagrywam kamerą. Więc bajo. Kręcimy pierwszy raz kołem.
Dobra widzowie, brat kręci pierwszy, kręć. Słyszycie teraz? Kręci się. <laughs>
Ej, kako!
Nie możesz używać telefonu. Do następnego kręcenia.
A ja nie.
To teraz ja.
No. <laughs> Oglądam straszny, straszny film.
Nie możesz używać telefonu X D. Dobra widzowie, zaraz się widzimy. Dobra widzowie, widzieliście kręcenie dziewiąta trzydzieści trzy, więc o dziewiątej, o dziesiątej z lekko hakiem dajmy dziesiąta piętnaście, kręcimy kołem fortuny. Więc no, pokażę wam, jak będzie coś ciekawego. Mogę wam pokazać atrybuty, jakie wziąłem. Przeduszkę, to już mówiłem. Brat się ze mnie śmieje. Yy, coś tu jeszcze miałem. A. Kurwa. O. Ładowarkę do telefonu.
Mój kocyk.
Jakby padł.
I, i, i mój kocyk.
I miałem wziąć jeszcze yy, pilota do telewizora i joystick do konsoli, żeby grać w razie W.
Jeszcze, jeszcze.
Ale tak wyszło. Oczywiście poduszkę jeszcze i tak dalej. Ała. No, a mój brat wziął sobie jakąś,
A, a ja, ja wziąłem moją ulubioną książkę.
jakąś książkę. Ja znam się. Yy, każdy z nas wziął poduszkę, żebyśmy nie leżeli na ziemi oczywiście.
Nasza siostra oczywiście.
Bo to byłoby bez sensu. Yy, pamiętajcie, jak chcecie typu więcej, żeby mój brat występował na filmach.
Mu. Kic, kic. Ko.
Yy, łapeczki w górę, dziesięć łapek w górę i kolejny film z moim bratem. Więc odezwę się, jak coś będzie ciekawego.
No.
Yy, oczywiście mamy tutaj koło nas picie, więc wszystko jest pod nadzorem jakby specjalisty. <laughs> Tak, pod nadzorem specjalisty, co nie?
No, potwierdzam.
Tak, pod nadzorem specjalisty. Nie róbcie tego w domu. Yy, no. Jak będzie coś ciekawego, no to nie wiem. Widzimy się przy następnym kręceniu, albo jak ktoś z nas po prostu stwierdzi, że wychodzi.
Nie. No, mój brat śpi oczywiście. Y, y, witam po... No, no, nie tak, to się... się nie nagrało, ale a, no, no wiecie. Ty, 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 te, te wszystkie telefony i tak, i tak, i tak, tak dalej.
Obudź się w końcu. Obudź się.
Co?
Wstawaj, ja, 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 ja cię na, na, na nagrywam tu.
Tak, mówisz? Palec weź. Jezus Maria.
O Jezus Maria, właśnie się zdarzyła awaria.
No, yy, nie zasłaniaj sobie palcem ekranu, Mikołaj, jak nagrywasz.
Dobra.
No, kamerzysta oczywiście, mam, mam, mam nawet kamerzystę, widzowie. Ja przewaliłem okulary, o tu są. O. Zakładam okulary. Yy, spałem. Usnęło mi się, bo mam zakaz używania telefonu, no to mi się usnęło. Yy, nawet nie wiem, która jest godzina. Czekajcie. Godzina dziewiąta czterdzieści siedem. Yy,
A my dalej przetrwaliśmy.
my daliśmy, damy radę. Już jakby pierwsze to pół godziny, nie wiem ile minęło, ale chyba tak. Będzie za nami. Więc no i nie przedłużam. Widzimy się, jak będziemy kręcić kołem. Cześć.
Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce.
Powoli. dwa zero dla ciebie, tak?
No. Nie, dwa, dwa, jeden.
dwa zero.
Nie, bo... No.
Ty masz dwa, bo miałeś dwa razy mi zabiłeś papier.
A. Ka kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kurwa! Ka kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. <laughs> Trzy, trzy, zero.
cztery, jeden. Nie łopię.
Ka kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kamień.
Powoli!
Patyki!
O nie.
Gdzieś wychodzi. Wychodzi gdzieś?
Co to było?
No.
Awaryjne?
Awaryjny.
Kotek.
Awaryjne. I wracaj szybko, bo zaraz jesteś. Wrócił. Przyniósł czarnego miśka. Jakiegoś białego miśka. Tego o.
I, i, i jeszcze ja, Jasioczek.
Jeszcze Jasiok jakiś. Nie wiem po co mu to było. Wykorzy- Wykorzystał tylko koło awaryjne.
Jeszcze pieluszka.
Ale może być ci się teraz ufarci i dostaniesz koło yy, dodatkowe w kole fortuny.
Chyba, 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 bardzo.
A widzowie, wykorzystuję koło, koło awaryjne.
Dwa razy. Chyba.
No ja wykorzystuję, to już wykorzystaj jedno. Już nie masz koła ratunkowego, masz tylko dwa wyjścia do toalety. Ja też wykorzystuję, zostają mi tylko dwa wyjścia. Więc pokażę później, po co byłem. Widzowie, Przyszedłem, poszedłem po, oczywiście po joystick. Yy, włączyć konsolę, włączyć telewizor. To był mój, moje koło ratunkowe. A i zaraz nagramy, jak kręcimy kołem fortuny. Tam widzowie, yy, niestety muszę ogłosić to, że odcinek, który był nagrywany kilka dni temu, to dłużej wytrzyma, jest, nie będzie nagrany, znaczy będzie wrzucony, tyle co jest.
Eee, Emilka się, się poszła przebrać.
Po prostu kiedyś zrobię kontynuację tego. Wynikły niektóre sprawy, że nie mogliśmy dokończyć tego. No i stwierdziliśmy razem z bratem, że nie ma, nie ma sensu kontynuowania tego. Więc będziecie widzieć odcinek tyle co jest. Następna część wkrótce po prostu. Jeszcze teraz łapa, ale to na kolejnym vlogu się na pewno dowiecie. Cześć.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Dzięki.